Ring wolny, runda pierwsza na ringu niebieskim.
I rozpoczął się pojedynek pomiędzy Tomaszem Stępniem z Ożarowa a Bartoszem Szczotką z Ostrołęki.
Karol Januszewski, Wolko Strefa niebieska, rożek niebieski, Mateusz Pietrzelik, Warszawa, kolejny pojedynek to Krystian Kowalewski, Olik Szczecin, Przemysław Bartkowiak, Boks Poznań.
Zachowawcze, prawda, pierwsze akcje z obydwu stron, aby w początkowej fazie tutaj nie narazić się na jakieś niebezpieczeństwo, nie znając jeszcze, powiedzmy, dokładnie swojego przeciwnika. No, bardzo sprytnym zawodnikiem jest tutaj Bartosz Szczotka. Prezentuje doskonałą szybkość, ale również te akcje, które tutaj są pokazywane z jego strony, naprawdę są najwyższej marki. Piękny prawy prosty, taki odczepny, odchodząc, po prostu wyrzuca prawą rękę i celnie trafia swojego przeciwnika. Jak wspominałem, w Ostrołęce trenerem jest Mieczysław Mierzejewski, popularny papasz tam z Ostrołęki. Naprawdę, no, stracił dużo zdrowia i nerwów na pewno, wychowując przez ponad 50 lat swoich wychowanków. Ale Mieciu jeszcze tryska zdrowiem, tryska energią i po prostu nie widzi świata bez boksu.
A Szczotka jest oczywiście jednym z namacalnych tego przykładów, że wpajane wiadomości na treningu potrafi sobie odpowiednio przyswoić i wykorzystać je właśnie w walce w ringu.
I koniec trzeciej rundy, niebieskim, a do kolejnej walki przygotowuje czerwonym Adrian Wienda, Zbrojownia Wałcz, narożnik niebieski Krzysztof Kaczmarowski, Gwardia Wrocław.
Koniec pierwszego starcia, wygranego przez Bartosza Szczotkę.
Ring runda druga na ringu niebieskim.
I za moment rozpocznie się druga runda pojedynku pomiędzy Tomaszem Stępniem a Bartoszem Szczotką.
A na ringu zielonym zakończy się pojedynek pomiędzy Mateuszem Trycem, narożniku niebieskim, i Karolem Jaroszewskim w narożniku czerwonym. Za moment werdykt tego pojedynku. A kolejna walka to spotkanie Krystiana Kawalerskiego Olimp Szczecin, Przemysława Bartkowiaka Boks Poznań.
No tutaj Szczotka sprytnie uciekł z tych lin swojemu przeciwnikowi, ale nawet jest to elementem, powiedzmy, szkolenia zawodników. Po prostu w takim momencie stary, opuść głowę niżej, żeby sędzia przerwał akcję i wtedy po prostu no mija to zagrożenie, prawda? No są to takie, jak to się mówi, popularne triki stosowane przez już doświadczonych zawodników w ringu. Piękna kontra lewa w wykonaniu Szczotki, aż rzuciło tutaj po tym lewym ciosie na prawą stronę Stępniem.
I werdykt jednogłośnie zwycięża Mateusz Tryc, Feniks Warszawa.
No na pewno przyjemność się ogląda takie walki tutaj, gdzie widać mądrość zawodnika w ringu. Nie naraża swojego, prawda, organizmu na jakieś specjalne wysiłki. Robi to na wielkim luzie, ale wtedy, kiedy jest taka potrzeba, stanie mocno na nogach i poczęstuje mocnym ciosem swojego rywala.
Kolejny pojedynek w ringu prowadzi sędzia Tadeusz Krazik, punktują sędziowie Tadeusz Leszczyński, Stanisław Zawichowicz, Tadeusz Plisak.
Coraz większa przewaga Bartka Szczotki tutaj w tym pojedynku. No ale Tomasz Stępień też się nie zniechęca. Jak może, tak chce tutaj oddać swojemu rywalowi jakimś silnym ciosem. Tak, tak, bardzo dobra interwencja Sebastiana Śledzińskiego. Po prostu no, wskoczył w porę z tą decyzją. No jest to na pewno jeden z bardziej wyróżniających się tutaj w tym turnieju sędzią.
Ringu zielonym.
No ale niemniej jednak tutaj przerwanie tej walki
Na niebieski zakończył się przedwcześnie pojedynek, za moment werdykt oficjalny.
troszeczkę może zbyt wcześnie.
A przed nami już kolejna walka, zapraszamy w okolice ringu. Narożnik czerwony Adrian Plichta, Bukowina Wałcz. A narożnik niebieski Krzysztof Kaczmarowski, Gwardia Wrocław. I kolejny pojedynek w ringu prowadzi pan Mieczysław Skomała, a punktują panowie Waldemar Pawlak, Adam Pawełek i Sebastian Śledziński.
I koniec pojedynku pomiędzy Tomaszem Stępniem a Bartoszem Szczotką.
Werdykt tego pojedynku na skutek RSC w drugiej próbie zwycięża Bartosz Szczotka, Wiktoria Ostrołęka.
Na skutek RSC zwycięstwo odnosi Bartosz Szczotka.